Siemanko, z tej strony Biały, pokażę wam nowy sposób, jak odebrać pojazd od znajomego. Do glitcha jest nam potrzebny oczywiście znajomy, MCO, przechowywanie pojazdów MCO, sesja dla zaproszonych. No i teraz przywołujemy sobie tego z MCO pojazd. Może być Fadzio, Elegy, ten pojazd tak tracimy. A na początku wiadomo, że trzeba sobie znajomego zgliczować. Musi się zgliczować. Dobra, jak już jest zgliczowany, wsiada nam do samochodu. Tutaj dajemy standardowo strzałka w prawo. Wsiada, wsiada. Idziemy tutaj na kasyno parking. Dajemy dwa razy znaczek PS. Musimy sobie przygotować też znajomego z innym trybem celowania. Robimy to na sesji z swobodnym celowaniem. Znajomy musi mieć asystowane celowanie, że będziemy do niego dołączać. Tutaj chwilę czekamy, 40 sekund. Dobra, gdy nasz znajomy wyjdzie z samochodu, podłączamy się z innym celowaniem do znajomego. I w tym momencie, gdy nasz znajomy, który jest zgliczowany, pomaga nam w zgliczowaniu, odpala na telefonie szybka akcja zajęcia rzutki. Dobra, przyszło nam zaproszenie na rzutki. Teraz wchodzimy przez imprezę, dołączamy do niego.
Dołącz do sesji przez imprezę. Pierwszy potwierdzamy, to też potwierdzamy, wszystko potwierdzamy. Wciąga nas chmury, wracamy z chmur, nam MCO zniknie. Tutaj sobie wysiadamy, lecimy pod mapką. Zniknie nam MCO, czyli teraz od nowa musimy przywołać duże pojazdy, mobilne centrum, wezwij. Tutaj stoimy sobie tak w stronę parkingu się patrzymy, żeby nam się z tyłu zrespiło MCO. No znajomy też musi tak tam patrzeć, żeby się MCO z tyłu zrespiło. Za plecami nam, dobra, zrespiło się nam za plecami i podchodzimy ze znajomym. Jeszcze sobie przyparkuję tylko do tyłu. Dobra, tu nam znajomy podchodzi, dajemy wejdź sam. Tutaj wchodzimy, podłączamy się do znajomego z innym trybem celowania. Pierwszy potwierdzamy, drugi anulujemy, jesteśmy niewidzialni duchem. Wchodzimy do auta i bach, mamy auto, wyjeżdżamy sobie. Już jest nasze zapisane, udowodnić wam, że wyszło. Mamy dwa auta skopiowane od znajomego. Takie oto właśnie jest to łatwe obejście patcha, czyli musi nam znajomy odpalić w tamtym momencie zrzutki, żeby dołączyć do niego przez imprezę. To tyle na dziś. Siemanko, elo.